Zabrakło dosłownie kilku rzeczy, by OnePlus mógł włożyć kij w szprychy. Dwaj najwięksi gracze, których nazw nie wolno wymieniać, by nie wzbudzać wojen i osobistych wycieczek w komentarzach, może nie spadliby od razu z rowerka, ale z pewnością poczuliby, że zbyt nonszalanckie trzymanie kierownicy może doprowadzić do niespodziewanej wywrotki. Zatem co powinien zabrać ze sobą w bój kolejny przyszłoroczny OnePlus, a czego powinien bezwzględnie unikać, by podnieść swoje szanse w starciu z branżowymi tytanami? No cóż, sprawdźmy to. OnePlus to jeden z tych kilku producentów na rynku, który swojego czasu postanowił rzucić rękawice dwóm największym markom urządzeń mobilnych, by zachwiać trochę układem sił i pokazać, że można robić równie jakościowe smartfony z własną tożsamością, z własnym pomysłem na stosowanie różnych funkcji i przede wszystkim w cenie, która sprawi, że będą to urządzenia bardziej dostępne i tym samym chętniej kupowane. I kiedy trzymam dzisiaj w rękach OnePlusa jedenaście, no to mam trochę takie poczucie, jakby niegdyś świeżo upieczony polityk o antysystemowej naturze postanowił aktualnie wystartować z listy partii, której jeszcze niedawno był zagorzałym przeciwnikiem. I tak jak świat polityki rządzi się swoimi brutalnymi prawami i narzuca brudne zasady gry, tak konkurowanie na rynku światowych korporacji nie będzie również prostą opowieścią o złym wilku. Tu samemu trzeba być przebiegłym, a ideały schować głęboko w kieszeń, co niemal na każdym kroku udowadnia ostatnio ta chińska marka. OnePlus jedenaście ponownie sięga po najwyższą jakość wykonania urządzenia, bo mamy tu stal szlachetną, aluminium i wysokiej jakości szkło. A do tego dostajemy pudełko, które na szczęście nie zrobiło się nagle płaskie i pobladłe, tylko dalej jest tym sporym kawałkiem czerwonokrwistej tektury, a jej wnętrze skrywa naturalnie telefon, ale także ten równie płonący czerwienią przewód oraz stuwatowa ładowarka. Ekran pokrywa fabrycznie naklejona folia ochronna, więc krótko mówiąc smartfon dostaje porządną wyprawkę na start. Nie będę ukrywał, że ja sam nie jestem fanem telefonów w tak dużym rozmiarze. Przypominam, że mamy tutaj przekątną ekranu sześć przecinek siedem cala. Do tego ta przeprojektowana wyspa aparatów nie robiła na mnie dobrego wrażenia już na renderach, a na żywo niestety w żaden sposób ona nie zyskuje w moich oczach. Ale wiecie, to jest trochę tak jak z nowymi atrapami chłodnic w B M W, które jedni wychwalają, a inni z miejsca ochrzcili mianem bobra. I tylko czas pokaże, kto miał rację i czy marka zostanie przy swoim. Ja w przypadku OnePlusa jedenaście uważam, że to jedno wielkie bobrze oko i możecie mnie za to nie lubić, ale jednocześnie cieszę się, że są marki, które nie boją się eksperymentować i które dają nam zawsze jakąś alternatywę wobec tych bardziej zachowawczych konstrukcji.
Nie boją się do tego stopnia, że na koniec swoje dzieło posypują czymś w rodzaju brokatu, który mieni się w trakcie odbijania światła. Krótko mówiąc, sylwetka nowego OnePlusa nie jest próbą zaspokojenia masowych gustów i ja uważam to za niezaprzeczalny atut. No i warto wspomnieć, że obudowa występuje w dwóch wariantach wykończenia, co oznacza, że zarówno fani matowych, jak i błyszczących plecków będą tutaj ukontentowani.
Nice.
A skoro mowa o ukontentowaniu, to warto odnotować, że OnePlus szczęśliwie powraca tutaj do swoich charakterystycznych i lubianych rozwiązań, a konkretnie do trójstopniowego suwaka przyciszania, więc niektórzy planujący przesiadkę ze starszego modelu mogą odetchnąć z ulgą. Pierwsze uruchomienie, konfiguracja i już człowiek przypomina sobie, co lubi w tych smartfonach najbardziej, a tym czymś jest tutaj genialnie działające haptyczne wibracje, które zajmują specjalne miejsce w moim sercu, od kiedy zacząłem korzystać z tutejszej klawiatury. OnePlus jedenaście wita nas interfejsem wyświetlanym przez wysokiej klasy AMOLED o maksymalnej rozdzielczości Q H D plus, wspierający wszystkie popularne standardy przetwarzania obrazu i osiągający tysiąc trzysta nitów szczytowej jasności. Warto dodać, że otrzymujemy tutaj dynamiczne odświeżanie obrazu w pełnym zakresie od jednego do stu dwudziestu herców. No i otwór na aparat jest umieszczony z boku, więc łatwiej umyka on z pola widzenia w trakcie oglądania filmu. Ze względu na obłe krawędzie po obu stronach urządzenia nie uświadczymy tutaj płaskiej tafli szkła chroniącej ekran, tylko lekko zakrzywiony panel, który delikatnie w tym miejscu będzie załamywać odbijające się światło. Natomiast taka konstrukcja z pewnością będzie milej spoczywać w dłoni. Pamiętajcie tylko, aby trzymać pewnie ten telefon, bo przypadkowe zamoczenie w wodzie może kosztować go nawet życie. OnePlus jedenaście posiada jedynie certyfikat odporności na zachlapania I P sześćdziesiąt cztery. Najmocniejszą stroną tego telefonu jest jego wydajność, która według zapewnień producenta ma utrzymywać się przez co najmniej cztery lata i na ten moment można uznać, że nie są to czcze przechwałki, bo OnePlus jedenaście po prostu zapdala. Mamy tutaj obecnie topowy procesor Snapdragon osiem generacji drugiej, a mój egzemplarz testowy posiada szesnaście gigabajtów ramu, które dodatkowo można jeszcze rozbudować za pomocą pamięci plików i najnowszy standard pamięci U F S cztery zero, który podbija prędkości zapisu i odczytu danych, przyspieszając także uruchamianie się aplikacji, a to wszystko razem wzięte daje nam niezwykle wydajny telefon na lata. Pamiętajcie tylko, że aby posiadać standard pamięci U F S cztery zero, musicie nabyć wersję telefonu ze dwustu pięćdziesięcioma sześcioma gigabajtami pamięci na dane. W nowym OnePlusie jest także większa komora chłodząca i inne cuda wykorzystujące krystaliczny grafen. W każdym razie próbowałem zagotować ten telefon i był to daremny trud, bo obudowa emitowała stały poziom ciepła na naprawdę akceptowalnym poziomie.
No i nie zauważyłem także wyraźnych spadków wydajności. Można wybaczyć, że nie mamy tutaj pełnej certyfikacji odporności na kurz czy wodę, że nie rozbudujemy pamięci za pomocą dodatkowej karty i że nie podepniemy przewodowo słuchawek, ale trudno pogodzić mi się z tym, że w sprzęcie tej klasy zabrakło bezprzewodowego ładowania, z którego ja akurat korzystam regularnie i również nie wiem, jakimi pobudkami kierowała się marka, wstawiając tutaj U S B w standardzie dwa zero. Na szczęście te niedogodności rekompensują nam tutejsze dwa ogniwa po dwa i pół tysiąca miliamperogodzin każdy, które możemy ładować z maksymalną mocą stu watów, co oznacza, że w takim normalnym, rekomendowanym trybie od około dwudziestu do osiemdziesięciu procent OnePlusa naładujemy w czasie poniżej dwudziestu minut. Nie miałbym nic przeciwko, gdyby ten telefon mógł sobie stać w ładowarce indukcyjnej i delikatnie sączyć prąd w trakcie dnia, kiedy mam go na biurku, ale z drugiej strony pociesza mnie myśl, że zawsze mogę go w krótkim czasie w istotny sposób podładować i mieć pewność, że nie zawiedzie mnie w kluczowym momencie. Używałem go na maksymalnej rozdzielczości, korzystając z pełnego zakresu odświeżania obrazu i pracując naprzemiennie z Wi-Fi i L T E, i byłem w stanie spokojnie utrzymać wynik jednego dnia. Podejrzewam, że gdybym korzystał z niego tak jak normalnie korzystam ze smartfona, wynik ten byłby jeszcze lepszy i spokojnie zbliżyłby się nawet do dwóch dni, ale tutaj musiałbym pewnie zrezygnować ze wspomnianej rozdzielczości czy pełnego odświeżania obrazu. Jeśli chodzi o system aparatów, to przyznam, że odczuwam tutaj lekki niedosyt, no bo tak, z jednej strony mamy tutaj pięćdziesięciomegapikselowy sensor w głównej jednostce ze światłem jeden osiem, autofokusem z detekcją fazy oraz optyczną stabilizacją obrazu. Jest też także dwukrotny optyczny zoom wsparty trzydziestodwumegapikselową matrycą i wreszcie ultra szeroki kąt z autofokusem i trybem makro w rozdzielczości czterdziestu ośmiu megapikseli. Do tego główna jednostka kręci filmy w osiem K, ale z drugiej strony nie mamy tutaj stabilizacji w teleobiektywie, no i zrezygnowano z trzykrotnego zbliżenia. Przełączanie się pomiędzy obiektywami no, nie należy do płynnych czynności i w dodatku każdy z aparatów generuje chociażby inny balans bieli, co moim zdaniem nie przystoi telefonowi, który chce konkurować z S dwadzieścia trzy czy iPhone'em czternaście Pro. To oczywiście nie znaczy, że całościowo otrzymujemy tutaj przeciętnej jakości zdjęcia czy filmy. Bez wchodzenia w techniczne niuanse wypada stwierdzić, że OnePlus jedenaście dostarcza nam bardzo dobre zdjęcia, które przede wszystkim docenią fani dużej rozpiętości tonalnej. Mam wrażenie, że wyciąganie detali z każdego cienia i wielopunktowy pomiar światła jest głównym orężem tego systemu sygnowanym Hasselbladem. Natomiast dobry system aparatów powinien być wsparty na trzech solidnych jednostkach, a w tym wypadku mam wrażenie, że teleobiektyw jest trochę wyręczany przez resztę i mimo wszystko Odstaje on jakością, zwłaszcza kiedy zaczniemy porównywać ze sobą obrazki generowane po zmroku. Zresztą w ogóle fotografia nocna to jeden z tych aspektów, który w moim odczuciu oddala OnePlusa od Samsunga, który nie generuje artefaktów, a te niestety tutaj pojawiały się niemal przy każdej okazji. No i do tego cały czas nie umiałem przyzwyczaić się do tej pomarańczowej kropki w aplikacji aparatu odpowiedzialnej za wyzwalanie migawki. Moim zdaniem trudno było ją odróżnić na tle tej czerwonej, odpowiedzialnej za rejestrowanie filmu, przez co za każdym razem musiałem upewnić się, czy aby na pewno robię właśnie zdjęcia. W kwestii filmów również czuję niedosyt, bo o ile nagrywanie w osiem K no nie uważam za jakiś istotny benchmark, tak stabilizację obrazu i klatkaż już tak i tutaj niestety trzeba obejść się smakiem, bo dodatkowa stabilizacja jest dostępna wyłącznie dla rozdzielczości Full H D, zaś nagrywanie w cztery K i sześćdziesięciu klatkach pozbawi nas dostępu do teleobiektywu. Filmy oglądane bezpośrednio w galerii telefonu są mocno wsparte przez optymalizator scenerii, który mocno podbija ostrość krawędzi, saturację i H D R. Jeśli ktoś lubi właśnie tak przygotowany wyjściowo film, to uwiecznianie chociażby kolorowych festynów będzie ucztą dla jego oka. Z kolei ucztą dla ucha jest niewątpliwie jakość dźwięku płynąca z tutejszych głośników, które szczęśliwie nadążają za jakością wyświetlanego obrazu. Czy OnePlus jedenaście to godny rywal dla Samsunga i Apple? Wiele rzeczy pokazuje, że tak. Tu warto wspomnieć, że producent deklaruje cztery duże aktualizacje systemu do kolejnej wersji Androida i pięć lat aktualizacji zabezpieczeń. Do tego przypomnę, że dostajemy telefon wykonany z najwyższej jakości materiałów, ze świetnym wyświetlaczem, bardzo wydajnym procesorem i rozszerzalną szesnastogigabajtową pamięcią RAM, szybkim ładowaniem i wreszcie ładowarką w zestawie. Niestety równolegle OnePlus chce udawać przed sobą i przed innymi, że jest marką z rodowodem premium i w związku z tym jedyną słuszną konfigurację wycenia na kwotę cztery tysiące sześćset złotych, która w stosunku do innych rozbuchanych cenowo flagowców wydaje się nadal rozsądna, ale w kategorii flagship killer nie należy już do niskiej, oddalając na dobre OnePlusa od jego pierwotnej idei. OnePlus nie chce być już prostym chłopem zawstydzającym ludzi na salonach. OnePlus chce być taki jak oni, chce brylować, chce być podziwiany i wreszcie chce ich prestiżu, a to, patrząc chociażby na drogę, jaką obiera Xiaomi, zaczyna się materializować na naszych oczach.